W wielu firmach porównywałem różne urządzenia. Jak wiemy, Simplex jest najbardziej budżetowym urządzeniem, gdzie relacja jakości do możliwości jest naprawdę najbardziej atrakcyjna. Ale nie o tym będzie w tej chwili w tym odcinku. Wiecie, jakie różnice są między multicruiserem, wiecie, jakie różnice są między amfibio, to było wielokrotnie już poruszone. Było pokazywane w, w różnych filmach w terenie, będzie pokazywane. Natomiast wiele osób, które decydują się na zakup Simplexa, pyta się, jaka jest różnica między wersją ze słuchawkami i czy warto dopłacać do tej wersji. Jak wiecie, ja w swoich filmach nie używam słuchawek dla Was specjalnie, żebyście słyszeli, co się dzieje pod sondą w danym momencie. I tutaj nie mam większego wyboru, natomiast na co dzień chodzę tylko i wyłącznie w słuchawkach. Jeśli chodzi o słuchawki bezprzewodowe, no to myślę, że tutaj nie ma sensu tłumaczyć wygody używania słuchawek bezprzewodowych. Jak wiemy, Simplex chodzi z tymi zielonymi słuchawkami, które tutaj widzicie w tej chwili. To są słuchawki bezprzewodowe, które pracują z Amphibio i z Cruiserem, ale bardzo fajne pod tym względem, że jeśli zamierzacie kupić pinpointer albo macie pinpointer Pulse Dive, to w momencie włączenia tego urządzenia, tak jak pokazywałem na swoich filmach, po prostu słyszycie dźwięk z pinpointera. Także tu jest kolejny atut zakupu urządzenia ze słuchawkami. Natomiast kolejna rzecz i kolejna wada, nie będę odchodził może od tej ścianki, bo, bo to jest rzecz oczywista, ale może nie dla wszystkich. Ta przejściówka, ten konektor, który tutaj widzicie, jest w wersji bez słuchawek bezprzewodowych. Czyli w wersji bez słuchawek, w tym najtańszym wariancie za tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć dostajemy tą przejściówkę. To jest przejściówka jack, ona nie jest wodoodporna, ona służy tylko do podłączenia słuchawek lądowych i możemy sobie dowolne słuchawki lądowe podłączyć do tego urządzenia. W wersji ze słuchawkami, z tymi zielonymi, nie ma tej przejściówki, więc jakbyśmy chcieli podłączyć sobie słuchawki na kablu, bo z jakiegoś powodu słuchawki bezprzewodowe nam nie pasowały, no to po prostu niestety nie możemy tego zrobić i musimy dokupić taką przejściówkę. Oczywiście są jeszcze słuchawki wodoodporne, tak jak tutaj widzicie, do chodzenia w wodzie. Jako dodatek, jeśli ktoś kopie w jakichś zbiornikach wodnych, no to to jest jakby nieodzowny element w tym, tej chwili. One są oczywiście zrobione pod konektor, który jest tutaj, więc to są jakby w tej chwili jedyne słuchawki wodoodporne oferowane przez producenta. Z firm aftermarketowych jeszcze nie słyszałem o takich słuchawkach, ale jest taka szansa, że takie słuchawki możliwe, że będą zrobione. E, oczywiście kupując w zestawie macie tą zaletę, że będziecie mieli e, to zdecydowanie taniej. Natomiast trzeba podjąć decyzję. Kto powinien kupić słuchawki? E, każdy powinien chodzić w słuchawkach, ale oczywiście wiadomo, budżet mamy różny i nie każdego stać się dołożyć te parę stów. Naprawdę to są czasami duże wyrzeczenia i ja to też w pełni rozumiem. Jeśli będziecie chodzić obok autostrad, obok miejsc ruchliwych, albo jeżeli będziecie chodzić po plaży, no to myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie kupienie słuchaw-, słuchawkowej wersji. To nie ulega żadnej wątpliwości, że ta wersja się najlepiej po prostu w takich warunkach sprawdzi. Natomiast jeśli macie miejsca ciche, typu lasy, typu pola, gdzie nie ma specjalnej ilości ludzi, którym by to przeszkadzało i ewentualnie nie, nie, nie ma jakiegoś szumu zewnętrznego, to spokojnie wersja bez słuchawek. Oczywiście wiele osób w dzisiejszych czasach lubi zostawać incognito, czyli nie być zauważalnym, rozpoznawalnym ze względu na jakąś sytuację, która panuje w przepisach. Natomiast no, to też jest kolejny atut, nie chcesz być zauważany, chcesz być po prostu po cichu, nierozpoznawalny, nie chcesz przeszkadzać innym, nie chcesz płoszyć zwierząt, ptaków i tak dalej, bo też tacy ludzie się wśród nas znajdują, którzy kochają przyrodę. Wersja ze słuchawkami jest dla Ciebie. Myślę, że to jest podstawowa różnica. Po prostu musicie wybrać, czy chcecie mieć komfort noszenia słuchawek bezprzewodowych, czy wystarczy Wam, że będziecie mieli wersję bez słuchawek, ale opcję, którą Wam daje producent, czyli macie konektor, możecie podłączyć słuchawki przewodowe. Kolejna rzecz, która jest istotna, i taka podpowiedź ode mnie, pamiętajcie o jednej rzeczy. Słuchawki bezprzewodowe zawsze, to nie ma znaczenia od producenta, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków słuchawki przewodowe, bezprzewodowe, bezprzewodowe będą przenosiły gorszą jakość dźwięku. To się zwiąże, zwiąże z protokołami transmisji i z utratą pewnych danych, jeśli chodzi o jakość, i zawsze słuchawki na kablu będą dawały lepszą jakość dźwięku niż słuchawki bezprzewodowe. Pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym, żeby je też naładować przed wejściem, wyjściem w teren. E, także jeżeli będziecie mieli słuchawki przewodowe, ta jakość będzie zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Przy bezprzewodowych będzie minimalne opóźnienie i nieco gorsza jakość dźwięku. To jest rzecz zupełnie normalna we wszystkich modelach wykrywaczy. Piszcie, co sądzicie o, o tym pod tym filmem i do usłyszenia.